Tym 13. decydującym biegu przywiózł za plecami Taia Woffindena. To jest jedynka, która nie wygląda jakoś turbo spektakularnie w programie, ale to wciąż bardzo ważny w końcowym rozrachunku jeden punkt.
Krzysztof Kasprzak tradycyjnie jeszcze odjechał, za chwilę zamelduje się już pod taśmą, obok niego Daniel Bewley w kasku niebieskim, Norbert Krakowiak, który ma 9 punktów w 4 startach i tę rywalizację z Frederikiem Jakobsenem o miano zawodnika numer 1, jeżeli chodzi o tych U24, na razie wygrywa bezapelacyjnie i pod płotem stoi Tai Woffinden.
GKM Grudziądz jedzie teraz po to, żeby z jak najwyższą zaliczką pojechać na rewanż do Wrocławia. Tu jeszcze może być, wynik może wyglądać bardzo różnie.
Kasprzak, Bewley, Krakowiak i Woffinden proszony jeszcze przez kierownika startu o to, żeby się ustawić prostopadle do taśmy maszyny startowej. Wszyscy już zadowoleni z ustawień i za chwilę taśma pójdzie w górę i to się już wydarzyło. Kasprzak bardzo dobrze, Tai Woffinden rozpędza się szerzej, przechodzi już na drugie miejsce i teraz będzie próbował ataków na Krzysztofa Kasprzaka. Oczywiście idzie szeroko i na wyjściu motocykl ma wyprostowany. Będzie przycinka i będzie wejście pod Kasprzaka i już jest z przodu Woffinden. Kasprzak spróbuje kontry długiej, prostej, bo siła odśrodkowa trochę Woffindena wyrzuciła, ale nie na tyle, żeby prowadzenie stracił. Woffinden z przodu, Kasprzak drugi, Bewley trzeci, czwarty jest Norbert Krakowiak. 4-2 dla Betard Sparty Wrocław w tym wyścigu. To oczywiście niczego nie zmienia, jeżeli chodzi o zwycięzcę tego meczu, bo Grudziądzanie cieszą się już z tego triumfu. Norbert Krakowiak próbuje jeszcze postawić stempel jakości na tym swoim dzisiejszym występie, ale Bewley nie jest jakąś tam kartką, żeby na nim stemple stawiać. Idzie jeszcze szerzej Norbert Krakowiak. Kasprzak próbuje podgryzać Woffinden, ale raczej nic tutaj się nie zmieni. Tai Woffinden przed Kasprzakiem, Bewley jeszcze bujnął się szerzej, ale niewiele to dało. 4-2 dla
Się 12 punktami przewagi GKM-u, a może tylko 4, co w kontekście walki o punkt bonusowy w rewanżu jest bardzo ważne i może zrobić sporą różnicę.
Jeżeli chodzi o wszystko, zaplątał się w taśmę jeszcze Przemysław Pawlicki. Dziewczyny już zeszły, 30 sekund na zegarze do rozpoczęcia tego ostatniego wyścigu. Temperatura już nieco niższa, bo Grudziądzanie mają zwycięstwo w kieszeni, ale kibice stoją i na prostej startowej, i na prostej przeciwległej w sektorze wrocławskim. Co niektórzy siedzą, ale im trudno się dziwić. Podróż powrotna do Wrocławia nie będzie jakoś szczególnie wesoła, ale też nie ma co dramatyzować. Czugunow, Pedersen, Janowski i Pawlicki po raz ostatni dzisiaj przy Hallera w Grudziądzu. Kto